GTA 5 pomimo swojego wieku, który sięga już prawie 12 lat, nadal jest wyciskane jak cytryna lub dojone jak krowa przez Rockstar Games. Wszystko to po to, aby utrzymać żywe serwery i zachęcić gracza do spędzania jak najwięcej czasu w grze, tym samym potencjalnie dając graczom powody do zakupu wirtualnej gotówki za pomocą kart Shark. Nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ to właśnie piąta część Grand Theft Auto jest głównym źródłem utrzymania dla studia na ten moment. Pomijając Red Dead Redemption 2, które z niewiadomych przyczyn porzucili, to studio nie ma innych tytułów na ten moment, które przynosiłyby aż takie lub chociaż zbliżone przychody. Tutaj firma zarabia nie tylko z kart Shark, ale głównie ze sprzedaży samej gry. Pomimo faktu, iż gra ma ponad 11 lat i była kiedyś dostępna za darmo dla każdego na PC w aplikacji Epic Games Store, to nadal cieszy się sporą ilością sprzedanych kopii. Aktualnie tytuł ten dostępny jest na konsolę PS3 i Xbox 360, chociaż na tej generacji konsol Rockstar wyłączyło już swoje serwery, a sama gra od dawna nie jest wspierana przez studio, PS4, Xbox One, PS5, Xbox Series oraz PC, w tym na PC gra ostatnio otrzymała dużą aktualizację, która podniosła poziom graficzny gry o kilka dobrych punktów, ale o tym mówiłem w ostatnim filmie, do którego link macie w opisie. Nic więc dziwnego, że przed wydaniem długo wyczekiwanej następnej części studio chce wycisnąć ostatnie możliwe krople gotówki z tej ledwo kipiącej każdemu już nudzącej się piątki. Do tej pory, czyli od premiery na PS3 i Xboxa 360, która miała miejsce 17 września 2013 roku, studio wzbogaciło tryb online o około 23 duże DLC. Jeśli myślicie, że to sporo, to nie jesteście sami, ponieważ samo Rockstar podczas tworzenia gry nie przypuszczało, iż doda tyle zawartości do gry w następnych latach. Skąd to wiemy? Ponieważ jakiś czas temu, gdy do internetu wyciekły informacje odnośnie GTA 5 po głośnym ataku hakerskim w 2022 roku, to wyciekł także kod źródłowy piątej części, a przynajmniej jego część. Tam mogliśmy znaleźć informację, iż studio w trakcie tworzenia właśnie piątej części planowało około 7 sporych dodatków do gry, ale nie do online, a do trybu dla pojedynczego gracza. Tutaj mamy tylko informacje o potencjalnych nazwach oraz minimalny opis DLC, jakie miały być one oznaczone. Pojawiają się takie nazwy jak Agent Trevor, Pakiet zabójstw na zlecenie, Zawartość szkoła latania, Apokalipsa zombie, Inwazja kosmitów, Liberty 5 i Prolog. Więc dużo zawartości poszło do kosza przez tryb online, tak? Otóż nie do końca. Ponieważ Rockstar wcale nie zrezygnowało z tych DLC, tylko przeniosło je właśnie do trybu online. I tutaj dodatek Agent Trevor to zawartość, którą dostaliśmy w dodatku The Criminal Enterprises, oczywiście zmieniona na potrzeby trybu online. Pakiet zabójstw na zlecenie to nic innego jak płatne zlecenia od Franklina, które dostajemy w budce telefonicznej.
Zawartość szkoły latania również dostaliśmy już dawno temu. Apokalipsa zombie oraz inwazja kosmitów pojawiały się raczej w stylu halloweenowych ciekawostek, a nie pełnoprawnych DLC, więc ciężko powiedzieć, czy ta zawartość została zrealizowana. Liberty 5 to zapewne jakaś część misji, która miała mieć miejsce w Liberty City, znanego z GTA 4, a prolog to rozwinięcie historii Michaela, Trevora oraz Brada przed napadem na bank w pierwszej misji. Z tego wynika, że Rockstar porzucił tryb dla pojedynczego gracza na rzecz rozwoju trybu online. Mimo iż gracze nadal przebywają na serwerach, a machina do zarabiania pieniędzy działa bez zarzutu, to niedługo może przestać się kręcić. Dodatków już jest dużo. Każdy dodaje sporo nowości, w tym zazwyczaj jakąś kryjówkę, czy to bunkier, hangar, baza podziemna, lotnisko, ale też różne miejsca potrzebne do danych misji, jak wylot dla jetpacków na górze Chiliad, czy niedawno dodane lotnisko na górze nad Los Santos. To wszystko sprawia, że świat gry staje się naszpikowany tymi wszystkimi nowościami, a pomimo rozmiaru mapy, to już zaczyna pojawiać się problem z tym, co zrobić, gdy pojawi się nowe DLC i potrzeba umieszczenia jakichś nowych budynków. Więc o ile Rockstar nie da nam nowego terenu, jak w przypadku dodatku Cayo Perico, gdzie dostaliśmy całkiem nową, choć niewolną do przemieszczania się wyspę, to raczej może pojawić się problem z tym, gdzie umieszczać nową zawartość. Jestem pewien, że pod względem dodatków GTA 6 będzie tak samo albo i mocniej rozwijane zaraz po premierze. Rockstar będzie chciał przyciągnąć jak największą liczbę graczy do swojej nowej maszynki do zarabiania pieniędzy. Jednak w przypadku następcy studio na pewno uwzględniło zapotrzebowanie na przestrzeń na rzecz przyszłych dodatków i stworzyło spory świat. Miejmy nadzieję, że nie będzie on przeładowany zmarnowaną przestrzenią czekającą na DLC, które coś w tym miejscu postawi, tylko te tereny będą miały jakieś konkretne przeznaczenie. A jak wam się wydaje, czy świat GTA 5 jest zbyt przepełniony różnymi rzeczami, czy jednak uważacie, że jest jeszcze miejsce i sposób, aby zmieścić więcej nowej zawartości? Jestem ciekaw waszej opinii. Ja z tego miejsca dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam.